Poseł Grzegorz Braun.
Pani Marszałek, wielce czcigodna Wysoka Izbo, szczęść Boże, dobry wieczór, szczęść Boże w ciężkiej pracy dla ojczyzny. Po tym pokazie hipokryzji, jakim były przemówienia inaugurujące pracę Wysokiej Izby, mamy pokaz arogancji, jakim jest procedowanie tego składu prezydium. Przybiera ono charakter dyktatu silniejszego, porozumienia ponad podziałami. To będzie popisowe prezydium z przystawkami, rzecz jasna, z przystawkami. Koło Konfederacji. Baczcie, że weszło do tego Sejmu jednakowoż z wyboru. Z wyboru nie jest to koło składkowe, nie jest to kółko graniaste zmontowane na chybcika tutaj w trakcie tej kadencji. I dobrym obyczajem tej Izby przez poprzednie kadencje było włączanie do składu prezydium Sejmu, tych, którym przypada w udziale zaszczyt zasiadania w konwencie seniorów. To, że ta zasada została naruszona w minionej kadencji, to z różnych względów nie dziwi, tak jak też nie dziwi to, że ta kadencja dobiegła końca w składzie niekonstytucyjnym, ponieważ czcigodna pani marszałek zapomniała zawiadomić posła Kawęckiego o tym, że przypada mu w udziale zaszczyt zajęcia miejsca po świętej pamięci ministrze. Notabene nie wiem, co z tym fantem zrobi pani marszałek, bo przecież jest poseł, ale ślubowania odeń nie przyjęto, a Sejm obradował w niekonstytucyjnym składzie 459 posłów. A zatem ten dyktat silniejszego nie będzie przyjęty przez koło Konfederacji, które odda głosy przeciwko wicemarszałkom w tym składzie, tak jak głosowaliśmy przeciwko czcigodnej pani marszałek Witek. Nie pomyliliśmy się. Problemy z uciszeniem niesubordynowanego posła były złym prognostykiem dla tej kadencji. Koło Konfederacji głosuje przeciwko, licząc na to, że w miarę rozwoju coraz ciekawszej sytuacji wy, szanowni państwo, którzy być może dzisiaj weźmiecie udział w tym podziale łupów, doznacie Doznacie tegoż dyktatu na własnej skórze ze strony prezydium swoich partii i wtedy koło Konfederacji, rosnący klub, czeka, stoi otworem dla was. Zapraszamy. Wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem.
Dziękuję, panie pośle. Lista posłów zapisanych do głosu została wyczerpana. Zamykam dyskusję.